Kiedy wchodzę do łazienki, biorę chuja do mej ręki, ściągam skórę z kapelusza, czuję coś, co aż mnie rusza. Wszędzie smrodu jest odbyty, bo mój chuj jest niedomyty. Jak już cierpisz te zapachy, prosto z czubka mojej lachy. Mojej lachy, prosto z czubka mojej lachy. O, o, motherfucker, mam brudnego ptaka, szczypie mi po oczach smród spod mego krocza. La la la, śledziem napierdala ten smród niebywały prosto z mojej pały. Z mojej pały, prosto kurwa z mojej pały. Kiedy wielką kupę sadzę, z tym zapachem se poradzę, ale kiedy jebie śledziem, to mój nos jest w siódmej biedzie. Żadne bąki czy skarpety tak nie jebią jak na plecy. Zapach śledzia wszyscy znają, gdy go czują, spierdalają. Spierdalają, gdy go czują, spierdalają. O, o, motherfucker, mam brudnego ptaka, szczypie mi po oczach smród spod mego krocza. La la la, śledziem napierdala ten smród niebywały prosto z mojej pały. Z mojej pały, prosto kurwa z mojej pały.